To nie przypadek, że nie potrafisz łączyć kropek. To celowy projekt, a ty jesteś jego ofiarą. Twój mózg jest codziennie zalewany informacyjnym szumem. Zaprojektowanym tak, byś nigdy nie zobaczył pełnego obrazu. Każdy scroll, każde powiadomienie to kolejna cegła w murze twojej ignorancji. Uczą cię, jak reagować emocjonalnie, a nie jak myśleć logicznie. Gniew, strach, euforia to proste przełączniki. Logika wymaga wysiłku. System nie chce, żebyś zadawał pytania. Chce, żebyś konsumował odpowiedzi. Gotowe opinie podane jak fast food. Szybkie, tanie i bezwartościowe. Prawdziwe łączenie kropek to bunt. To akt poznawczej niepodległości. Zaczynasz widzieć wzory tam, gdzie inni widzą tylko chaos. Dostrzegasz manipulacje w nagłówkach i propagandę w trendach. To pierwszy krok do odzyskania umysłu, który ci skradziono. Ale ostrzegam, kiedy raz zobaczysz te połączenia, już nigdy nie wrócisz do błogiej nieświadomości. Chcesz zaryzykować? Skomentuj widzę, subskrybuj i zacznijmy twoją deprogramację.